Mimo, że jesteśmy naiwni, a oni trochę dziwni, myślą, że są wyjątkowi, mistyczni, międzygalaktyczni. Nasz duch trochę inaczej myśli, bardziej gadzi diaboliczni, mówi, co postanowił. Otóż narodzie wybrany nie wiadomo przez kogo, no właśnie stąd te właśnie, kto was kiedy wybrał i dlaczego na pustyni, dlaczego wy, a nie inni Beduini, dlaczego wasze pismo jest święte, a nasze niepojęte. I co robicie pośród naszych gajów dębowych, pośród sosen brzus? Przecież tu nie ma piasku ani kus, żadnych demonów i bogów obcych. Dziękujemy wam, starsi bracia i siostry, tekst trochę ostry. Plany wasze znamy, czy się poddamy, czy wam kraj oddamy? O tym jeszcze nie gadamy. My podobno naród przegrany na kolanach jako barany, a wy w stadzie jako pasterze. Noż kurwa znowu nie wierzę, czego nie mamy, a w czym przebieramy? Nie mamy waszej chciwości, nie mamy waszych nocnych u dzieci gości, waszych tajemnych tuneli pełnych miłości do krwi i kości. Nie jemy ciała, nie pijemy krwi, nie zabijamy niewinnych, nie wysadzamy domów innych, nie mordujemy kobiet, dzieci, nie palimy fosforem szkół, szpitali, nie kłamiemy publicznie, że to wasze historycznie, nie popieramy waszej plamy, a co mamy? Domy własne budowane, pola uprawiane, ludzi szczerych, dobrych, dziwnie mądrych, takich innych, trochę naiwnych. Wiem, was to boli, jakoś unikają tej waszej niewoli. Boicie się, że kiedy lud zrozumie, wiecie dokładnie, gdzie będą drzwi te metafizyczne i te zwykłe fizyczne. Te do Watykanu i do państwa obok Iranu. Wasze bajki skradzione z całego świata, Mitra, Horus, Shiva, Trata, albo budowane, patrz, NASA byli na Księżycu razy sześć, teraz nie mogą się wznieść, bo był pożar i całą technologię pożaru. Próbek też nie ma, pożarła jest ziemia. Noż kurwa co jest? Teorie spiskowe mają sens, nigdzie nie byli, wszystko wkręcili. Kubrick, rozumiesz? Czy jeszcze szukać nie umiesz? Dawid dziewiętnaście i zmiany klimatyzacyjne, wojny amerykańsko-unijne na Ukradlinie. Potem u nas planowali, ale chyba po ryju dostali i się schowali. Teraz Wołyń rozliczyć, teraz pokój, pokój, szalom. A potem, jak przepowiedział on, bum, bum, w ten głupi tłum. Naród wybrany i jego wierny pies, ale gdzie początek tego jest? Cisza przed burzą, a ich bajki mnie trochę już nużą. Co niedziela pogadał, pojęczał, biciem do krzyża ludzi podręczył, przestraszył piekłem. Lud ciemny, ale wierny, kupił jak zawsze wino wypił, opłatek zjadł, aby krew i ciało mentalnie, symbolicznie, od plemię diaboliczne, liczne, liczne. Co za dziady, wiedzą dobrze, jakie są układy. Co myślisz, mówisz, robisz, wszystko w swoim raju tworzysz. I tu nawet szacunek dla bestii zależy od kwestii, mówią niebiescy. Zwiódł wielu ludzi czy naszych, nie wiem.
Wielbi ją pomiot judzi, genów nie zmienisz. Zgada nie będzie kanarka, tak jak z wilka baranka. Twoja mentalność się budzi, jak myślisz w moim języku. To pomyśl, gdzie jest dobrze, byku, bo Polacy to Polacy i nie będzie cacy drogi zbóju. Nostromo, pasażer na gapę, gdy otworzymy japę i powiemy: spierdalaj ty, buch i znikł duch. Duch.